Okay. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale jest teraz taki sposób na to, jak macie tutaj wszystkie rzeczy są tańsze, teraz je kupujecie, a jak się skończy zniżka, to sprzedajecie. Macie tam zysk to 50% na wszystkim, nie? Czy tam 100% powiedzmy, więc jest spoko. O, no nie ma wyglądu. Jak możesz zyskać, jak sprzedajesz? Wiem, dobra. Nie, nie, nie. Kupujesz za 50%, to jest teraz tańsze o 50%, a potem sprzedajesz za całość, nie? Czyli jak teraz kupujesz za 1500 przykładowo gaśnicę małą, to potem sprzedajesz za 3, jak minie ten okres i masz zysk, profit, <laughs> tak zwany. MiqT liczenie. Dobrze jest, nie? Profit jest, profit się liczy. No nie, nie wychodzi właśnie, nie, bo kupujesz teraz taniej, a sprzedajesz drożej. Rozumie? <laughs> Czy nie? Podstawówkę, nie matematykę. Polibudę miałem, panie. No jak nie? Kupujesz teraz taniej, minie czas ten zniżek, ceny wracają na normalną kwotę i sprzedajesz. Panie kochany, nie osłabiajcie mnie. Dobra. Po co te dyskusje? <laughs> Po co te dyskusje? Jest dobrze, o. Policz jeszcze raz, ale na trzeźwo. Wcale nie. Kurde, powiedz tak szczerze, ile wypiłeś lub co piłeś. Nic, leki biorę. <laughs> Nie, bo... Dobra, czekaj. Teraz jest taniej, tak? 1500 kosztuje. Kup, zniżka 50%, poprzedni koszt 3000. A, dobra, już wiem, o co chodzi. <laughs> Dobra, już wiem, o co chodzi. No przecież. <laughs> Dobra, nie było tematu. Ja tak specjalnie chciałem tylko was sprawdzić, czy wy tam rozumicie, czy wiecie, o co chodzi. No, tak wiecie. To było sprawdzenie waszej czujności, że tak powiem, więc jest w porządku. Dobra. Tak, dokładnie, to było specjalnie wszystko. Możecie teraz dać donate, <laughs> za to nie obrażę się. Dobra. Dobra, nie będę tego tematu drążył, bo ja nie widzę sensu, żeby ten temat drążyć po prostu. Wyjaśniło się, tak, wszystko jest jasne. Tak, dokładnie. Wszyscy mieliśmy rację, że tak powiem, więc jest dobrze. <laughs> Dobra, już. Po prostu zapomniałem, że potem też się sprzedaje za połowę, no ojeju, no. No.